Szanowny Państwo, za tydzień stuknie rok, jak major wyprowadził się z tego świata skutecznie i po raz ostatni. I z tego powodu krótki wspominkowy film o tej istotnej dla uniwersum Szkolnej 17 postaci. Jak pamiętamy, przez pierwszy miesiąc po zgonie zainteresowanie sprawą wśród widzów i mediów było spore, chyba nawet większe niż Kononem w SDR. Spotykałem nawet ludzi, którzy nie oglądają Szkolnej, ale rozmawiali o majorze. I to było dosyć ciekawe doświadczenie. W prokuraturze jędrzejowskiej szybko ruszyło postępowanie wyjaśniające okoliczności zejścia Suchego, no ale zarówno ten medialny szum, jak i pierwszy szok po zdarzeniu szybko minęły. Śledczy z kolei nie postawili zarzutów, jak wiemy, nikomu, przynajmniej na teraz. I nie zanosi się, by coś w tej materii miało się zmienić. Na moje oko sprawa poszła do umorzenia, ale może się jeszcze zdziwimy. Co dalej? Struś bez Konona. A jak pokazał rok 2022, Konon bez Strusia. Radzili sobie słabo w internetach. Po prostu osobno nie istnieli przez ostatni rok życia Lalusia. Wcześniej, na przykład podczas pionierskiego leasingu Majora do Krakowa, obie postacie prowadziły własne wątki i wszystko w oparciu o konflikty, o różne pierdoły, czy zazdrość Konona o uprowadzenie partnera życiowego przez obcą babę i to wszystko działało, ale niestety już nie w 2022. Kolejne miesiące po zgonie wyraźnie pokazały, że Szkolna w ostatnich latach, tych lateksowych, istniała tylko dzięki obecności ich obu na planie filmowym. No i tutaj stara formuła kontrastu flipa i flapa działała doskonale w ich przypadku. Handel żywymi lalusiami podbijał wyświetlenia, ale z każdym kolejnym widać było, że major kompletnie sobie nie radzi netowo, też z hajsem i z tym pustym fejmem. Bez Konona po prostu stanął w miejscu, Konon bez niego tak samo. Kolejne miesiące, kolejne menele w domku drewnianym, nic z tego. Szkolna jak zdechła, tak pozostaje martwa rok po omawianym wydarzeniu, będącym przecież kamieniem milowym nowożytnej Szkolnej. Odpaliłem niedawno dwa odcinki Starego Dobrego Małżeństwa. Te pierwsze, no chemia tego duetu i ich proste życie, dopóki były, była czymś oczywistym dla nas widzów. Niemniej kiedy to rok temu znikło, a w zasadzie już zaczęło znikać wcześniej, bo w marcu, kiedy Rudy wyleasingował Lalusia przed sprawą z MOPR, bo walił lepszą wiadomość jak opętany, no i miał zeznawać w sprawie z Olgierdano. No ale adrem, kiedy to się skończyło, to chyba każdy z nas gdzieś tam pomyślał, że no byliśmy świadkiem ciekawego na pewno fenomenu. Od 2015 roku do 2020 powiedzmy. Szkolna była pełna dziwnych postaci, plot twistów, spin-offów, afer, redaktorów i ta cała masa przeróżnych wątków. Tak rzucę z głowy: fekalny, motoryzacyjny, paranormalny, kulinarny, delbrikowy, erotyczny, nitrotipowy, Swetrowy, FSB-cki, wojenny, religijny, łosiowy, przemocowy, masa tego była. W latach kolejnych było tego jednak coraz mniej, na coraz mniejszą skalę, aż na końcu 2022 roku szkolna przestała w zasadzie działać na starych warunkach, a rok 2023 do czerwca to była już totalna padaka i najgorszy okres od 2015 roku, kiedy to Konon został wyciągnięty dopiero co z szafy przez Niemca i odświeżony po 2 latach niebycia na necie. No i co dalej? Wszystko przejęli orbiterzy i epicki wątek wojenny wokół Kiernoza. Jak mówiłem na filmie, który nagrałem zaraz po informacji o zejściu Suchego, Laluś był jednym z dwóch filarów, na których bazowała cała reszta. Bez niego centrum US-17 zostało całkowicie zanihilowane, plus brak pomysłów, oczywiście cipy nie ekipy, ale to wiadomo. I przez pierwsze miesiące było gorąco, sporo się o tym mówiło, pisało, debatowało, wysnuwało całe teorie na temat sędziszowskiego eventu, ale już jesienią kolejna fala odpływających widzów, statyczny knur w pampersie i mielenie w kółko tych samych tematów tylko pogłębiało fakt, że tak naprawdę bez Trusia Konon jest od tamtego czasu praktycznie najmniej istotną i najbardziej nudną postacią w US-17. I szanowne Państwo, podsumowując ten jubileuszowy filmik, 18 czerwca ma odbyć się rocznicowa msza w intencji Majora. Jeśli pomyliłem daty, to poprawcie, dodam właściwą do opisu filmu. Zapowiedziało się trochę ludzi, może będą jakieś lajty, może pojawi się gdzieś mały artykuł wspominkowy w niszowym serwisie, a może i po pół roku Kiernoz zostanie wywleczony z fekalnej pieczary, tym razem nie w asyście policji i pogotowia, jak to miało miejsce pod koniec marca. No i tyle, symboliczny cykl zostanie zamknięty. Szkolna jest martwa jak Laluś i nie spodziewam się, żeby miało to się diametralnie jakoś zmienić. Są dobre momenty, są mocne wojenki, różne plot twisty, nowe wątki i postacie, ale to dzieje się już tylko w innych częściach uniwersum. Kiedyś peryferiach, a dziś dominującym całkowicie nad niegdyś wspaniałym jądrem w postaci Konona i Majora. I cóż, na samo zakończenie, nigdy mi Majora tak naprawdę nie było żal. Nie był specjalnie szlachetną osobą z wyraźnie dobrymi cechami charakteru. No niemniej, tak jak rok temu wspominałem, czuć, jak ważną osobą w tym całym cyrku był i jaką dziurę nie do zapełnienia u boku Konona w domku drewnianym oczywiście zrobiło jego odejście. No i cóż, polecam i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.